A, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Teraz tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi. Jedynie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oferta. Bla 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 bla. Kupujcie teraz edycja limitowana woda, a nie cola. Skupuj Sony Vegas Pro! Możesz mon... Za pomocą tego możesz montować filmy, no na przykład ten. Wszystko jest super! <laughs> Królik germański. Tylko dostępny na Windows dziewięćdziesiąt osiem. To kosztuje tylko dziewięćdziesiąt osiem zyla. Dalej kupujcie to!
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go, jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Serek Tanio, zjedz go, zjedz.
Ach, Coca-Cola, jaka pyszna. Chętnie bym teraz wypił Coca-Colę. Ale tylko skąd wziąć Coca-Colę? Teraz jest sposób. Teraz idź do Żabki, a dostaniesz darmowe doładowanie do swojej coli.
Ale pyszna! Będę codziennie przychodzić do Żabki. Teraz codziennie do lewka w Żabce za jedyne złoty pięćdziesiąt za litr. Żabka, blisko, szybko, wygodnie.
Siema, z tej strony Ziaja. Dzisiaj pokażę Wam super krem odmładzający. Nazywa się Ulga. Trzeba go nasmarować dwadzieścia pięć minut przed snem. A następnego dnia poczujesz się młodo i będziesz wyglądała jak dwudziestopięcioletnia dziewczyna lub chłopak. Te, za je, kupno w każdym, w każdej drogerii. Już za jedyne dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za opakowanie.
Yeah. Just one day, one night. That's all I ever want, girl.
하루만 내게 시간이 있다면 달콤한 네 향기에 취해서 곤히 난 잠들고.